Odkrywanie programowania było dla mnie trochę jak takie odkrywanie mapy w grze, że na początku widzimy czarny kwadrat i tylko siebie w takim małym, odkrytym terenie. I im dalej idziemy, tym więcej terenu odkrywamy i tym bardziej zdajemy sobie sprawę, jaka mapa jest duża i ile jeszcze jest do odkrycia. Kiedy zaczęłam robić samodzielnie pierwsze jakieś takie zadania programistyczne, po prostu czaiłam to, wiedziałam, co mam napisać, żeby komputer wykonał dane zadanie. To czułam się mega mądra, taka mega usatysfakcjonowana, mega radość mi to sprawiało i myślałam, to jest fantastyczne, ja chcę w to iść. Ale chciałam, to znaczy myślałam sobie, co tak dokładnie mogłabym robić w tej informatyce. I to, co wymyśliłam, to był kosmos. W technikum mieliśmy praktyki. W każdym technikum coś takiego jest. W technikum informatycznym musieliśmy po prostu znaleźć sobie coś w firmie informatycznej. I to też nie było tak, że szkoła jakby to zapewniała i mówiła, idźcie do pracy teraz. Tylko każdy jakby sam musiał znaleźć sobie te praktyki. I ja moimi praktykami byłam mega, mega rozczarowana. <laughs> Ponieważ poszłam do firmy, która zajmuje się bazami danych, programowaniem i myślałam, że super, wygrałam, niesamowite, że mnie w ogóle przyjęli, a na samych praktykach okazało się, że w zasadzie nic konkretnego nie będę mogła tam robić, ponieważ nie mogą mi dać dostępu do właśnie danych klientów czy danych osób, które są jakoś tak, do danych osobowych, które są chronione. I ja pomyślałam, że ale no w sumie, jak mam już to takie doświadczenie z tego szukania praktyk, to czemu nie zgłosić się na drugie praktyki, które już jakby nie są obowiązkowe, no ale dalej byłyby na bardzo podobnych zasadach. Wcześniej przed tym, jak dostałam te praktyki, to też miałam taki mały pomysł, że może by w ramach takiego dorobienia sobie i właśnie wykorzystania tych moich umiejętności robienia stronek, zaoferować swoje usługi za jakąś tam małą opłatą takim lokalnym biznesom, powiedzmy, które znajdowałam gdzieś tam na Facebooku. I no, odzew był trochę mały, w sensie raczej te biznesy nie były takie chętne do tego, żeby mnie, taką uczennicę technikum bez doświadczenia, przyjąć. Zaczęłam myśleć właśnie tak, reformować moje usługi i o jakichś takich bardziej niecodziennych rzeczach, niecodziennych stronkach, żeby to nie była tylko stronka taka, że o, tutaj nas znajdź, tutaj masz mapkę, jesteśmy tam spółdzielnią mieszkaniową, coś tam. Tylko żeby zrobić jakąś taką innowację, żeby zaproponować już jakąś taką stronkę, której nikt inny nie zaproponuje. I na przykład dla jednego biznesu, który był w ogóle fryzjerem dla psów, zaproponowałam, że zrobię im kalendarz, gdzie można się zapisywać na zabiegi dla psów. Można wybrać sobie z listy coś. Takie jakby Booksy. Wcześniej jeszcze Booksy nie było, więc to było takie innowacyjne. <laughs> Nie no, żartuję, bo jakby pewnie dużo osób miało wcześniej ten pomysł, tylko chodziło o realizację. Udało mi się to rozkminić i napisać, to byłam mega zadowolona i jakby na tej właśnie rozmowie o pracę pokazałam ten kalendarz, taka mega zadowolona. I opowiadałam o nim i jak ja tutaj zrobiłam, jak ja myślałam i tak dalej. I jakby ten entuzjazm się właśnie udzielił. Po jakimś czasie pracowania właśnie, robienia stronek internetowych, dorabiania sobie na studiach i tego, że miałam cały czas w głowie, że chcę jakby ten kosmos robić, nadarzyła się taka okazja, <laughs> żeby robić stronki internetowe dla firmy z branży kosmicznej. To znaczy, to były konkretnie aplikacje internetowe dla Europejskiej Agencji Kosmicznej na kontrakcie, więc byłam mega zajarana. I pracowałam nad takim projektem, który w razie jakiejś katastrofy naturalnej czy innego takiego wydarzenia złego, powiedzmy, dostarcza służbom ratowniczym, służbom na przykład straży pożarnej, zdjęcia satelitarne danego obszaru na przestrzeni jakiegoś czasu, na przykład żeby zobaczyć, jak na przykład ogień się rozprzestrzenia na danym obszarze, do którego jest utrudniony dostęp, bo na przykład jest to jakiś las albo nawet dżungla, do którego nawet ciężko by było dojechać, czy w jakiś inny sposób zdobyć informacje o tym, jak ta katastrofa przebiega. Myślę, że to jest dobry moment na pytanie o moje podejście do akademii, <laughs> do środowiska akademickiego. Męczyło mnie bardzo, że muszę chodzić na zajęcia, które mnie nie interesują. Też te studia były dosyć wymagające, jeśli chodzi o nakład pracy takiej w domu.
I stwierdziłam, przerywam, do niczego mi już te studia się nie przydadzą. Potem wróciłam, bo jednak w dziedzinie sztucznej inteligencji studia się przydają. To znaczy, to jest taka dziedzina bardzo związana właśnie z akademią. Bardzo dużo jakichś innowacji, nowych algorytmów, nowych zastosowań algorytmów, nowych połączeń nawet algorytmów kilku, żeby uzyskać nowy rezultat. To są właśnie prace naukowe, na które jakby uczelnie dają granty i jakby naukowcy nad tymi rozwiązaniami pracują, nie bacząc na to, jakie przychody przyniesie ten algorytm. A jeśli chodzi o przyszłość, jeśli chodzi o taki mój cel, no to jak już odhaczyłam ten mój cel pierwszy, pracować w kosmosie, powiedzmy, w branży kosmicznej, kiedy robiłam te stronki dla Europejskiej Agencji Kosmicznej. Kolejny cel, pracować w branży kosmicznej w sztucznej inteligencji, gdzie teraz jakby od tego roku zaczęłam właśnie pracę w takiej firmie i przy takich projektach, które się tym zajmują. No to myślę, że teraz mega fajnie by było dokonać jakiegoś odkrycia. Też taką wielką moją inspiracją, związaną też z akademią, jest dr Katie Bouman. Część osób mogła o niej słyszeć, kiedy było głośno o pierwszym zdjęciu czarnej dziury. Pracowali nad tym, żeby zwizualizować czarną dziurę. Czarne dziury mają to do siebie, że są dosyć daleko, bo są na przykład w centrum naszej galaktyki, w centrach innych galaktyk i to jest od nas bardzo, bardzo daleko. Między nami a czarną dziurą znajduje się dużo pyłu, gazu, które przysłaniają jej obraz, więc nie możemy tak po prostu skierować teleskopu i ją zobaczyć, bo światło widzialne po prostu przez ten pył i kurz się nie przebija, ale przebijają się inne fale elektromagnetyczne spoza światła widzialnego, na przykład podczerwieni. I budując odpowiedni teleskop, odpowiednio prowadząc badania, możemy odebrać te fale i potem zwizualizować, jak na podstawie tych odczytów ta czarna dziura mogłaby wyglądać. Tutaj bardzo duże zastosowanie miała informatyka, miało przetwarzanie danych, bo były to ogromne ilości danych, to były całe wielkie dyski, których nie dało się, znaczy dało się, ale nie opłacało się przesyłać przez internet i przesyłano po prostu dyski pocztą, bo to były takie wielkie ilości danych. Czy boję się sztucznej inteligencji? <laughs> Nie boję się. Nie boję się sztucznej inteligencji, boję się wielkich korporacji. To znaczy, sztuczna inteligencja to jest takie narzędzie, które może zostać wykorzystane do bardzo dobrych i do bardzo złych celów.
I to, że nie ma jakby kontroli nad wykorzystaniem sztucznej inteligencji, może prowadzić do złego wykorzystania, na przykład manipulacji, dezinformacji. Chat GPT na przykład taki w bardzo przekonujący sposób przekazuje nam informacje, które w ogóle mogą nie być prawdziwe, które mogą być specjalnie nieprawdziwe. Też sztuczna inteligencja jest wykorzystywana do celów takich jak wykrywanie twarzy, co może być dobre na przykład w telefonach, kiedy odblokowujemy telefon swoją twarzą i wiadomo, że to my, a nie ktoś inny, ale też na przykład w Chinach no, są te takie słynne systemy social credit, które no, mogą po prostu śledzić obywateli, wykrywać ich twarze, że to na pewno oni i wiedzieć, gdzie oni są, co oni robią i na podstawie tego no też robić albo złe, albo dobre rzeczy. <laughs> Więc nie boję się sztucznej inteligencji, boję się tego, że ktoś mógłby je wykorzystać w złym celu. No a też właśnie wielkie korporacje, wielkie firmy informatyczne mają po prostu bardzo dużo pieniędzy na rozwój tej sztucznej inteligencji i będą chciały prawdopodobnie, żeby im się to zwróciło. <laughs> Więc trzeba uważać, w jaki sposób będą chcieli na tym zarobić. <laughs>